To jest kwadrans na angielski, lekcja trzysta trzynaście.
Dziękujemy patronom i patronkom. Ten odcinek powstał dzięki Wam.
Witajcie w lekcji o sztucznej inteligencji.
Wszystkie głosy, które usłyszycie w tym odcinku,
Nie zostały wygenerowane przez A I.
ale nie przeszkadza nam to omówić to zagadnienie.
Celem dzisiejszego odcinka jest przybliżyć Wam nieco słownictwo związane ze sztuczną inteligencją.
Do takiego poziomu, żebyście mogli obejrzeć samodzielnie filmik anglojęzyczny tłumaczący dokładnie, jak działa sztuczna inteligencja.
Przy okazji będziemy też definiowali niektóre podstawowe zagadnienia.
Without keeping you waiting,
Let the lesson begin. Na start chcielibyśmy podziękować słuchaczowi Piotrowi, który po raz kolejny podesłał temat i wstępne opracowanie materiału.
thank you, Peter.
Sztuczna inteligencja, jak już zapewne wiecie po angielsku, to są dwie literki, czyli A I.
A I. Po polsku też są dwie literki, tylko nie te.
Jest to skrót od Artificial Intelligence.
Artificial Intelligence.
Tak, artificial oznacza, że coś jest właśnie sztucznego, w sensie, że no nie pojawia się naturalnie, ale nie jest to podróbka, nie?
Okej.
To nie jest takie sztuczne jak, o, it's fake, bo to jest inne słówko, tylko właśnie artificial.
Mhm. A, tak.
Ten skrót też pomoże nam, trochę mam nadzieję, że popularność tego skrótu pomoże nam też przy literowaniu, prawda? Bo dla Polaków najtrudniejsze są literki A, E, I, czyli A I, no i zostaje nam tylko I <laughs> jako E. Po polsku jakie to są literki, Aniu?
S I.
Prawda, czyli sztuczna inteligencja S I. I odkąd mamy boom na narzędzia ze sztuczną inteligencją, zauważyłem, że użycie terminu S I spadło drastycznie na korzyść A I.
Tak. Od razu wiadomo, o co chodzi.
I termin ten został ukuty przez Johna McCarthy'ego w-, już w pięćdziesiątym szóstym, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku.
Dawno temu. Można by rzec.
A prace nad sztuczną inteligencją jakby no już nawet mogły się pojawiać nieco wcześniej. I uwaga, y, sztuczna inteligencja to jest rzeczywiście technologia i tak rozumiemy tę frazę dzisiaj, ale jest to też cała dziedzina nauki. Trochę podobnie jak fizyka. Jest też taka dziedzina jak sztuczna inteligencja. I definiuje się ją troszkę tak, że to jest technology that enables computers and machines to simulate human intelligence and problem-solving capabilities.
Mhm.
I tutaj fajną frazą jest simulate human intelligence, czyli
Mm, naśladowanie?
tak, symulowanie, naśladowanie. I tu możemy powiedzieć albo simulate,
Uh, simulate.
Albo imitate,
Imitate.
jako imitować, albo mimic.
Mimic. Jak mimika.
Jak mimika albo jak zwierzęta pośla- posiadają umiejętność upodabniania się do otoczenia, że się maskują.
Mhm.
To w tym sensie taki mimic.
Okej.
Mimetyzm. O, to tak się nazywa u zwierząt.
Okej.
Czyli naśladować. Alright. Pierwszym z takich terminów związanych właśnie z A I będzie machine learning.
Machine learning.
Jest to uczenie maszynowe, tak to się tłumaczy. Jest to poddziedzina A I, podobnie trochę jak termodynamika jest poddziedziną fizyki. Dobrze? Czyli mamy machine learning, czyli maszyny się uczą.
Mhm. No.
Brzmi strasznie? Scary?
I don't know.
Nauka polega na tym, że trzeba wprowadzić dane, czyli input data,
Input data.
i potem taki system maszynowy sam się uczy, czyli mówi się po angielsku i po polsku też, że się trenuje ten model, czyli train a model.
Train a model.
Ten model na podstawie danych wyciąga jakieś wnioski i przewiduje, co się wydarzy dalej, czyli jakie dane mogą się pojawić dalej. Przewidywać to będzie make predictions.
Make predictions. Od razu mi się wyrażenia dnia przypomniały.
<laughs> No proszę. Na końcu model sprawdza, czy to przewidywanie było trafione, albo jak bardzo odległe było, albo robi to tutaj jeszcze chyba człowiek przy machine learning, czyli oceniamy rezultat. Evaluate output.
Evaluate output.
Wyśmienicie. I są dwa takie główne modele uczenia się. Jeden z nich to jest uczenie nadzorowane, czyli supervised learning model.
Supervised learning model.
Jak myślisz, co to oznacza, że jest supervised?
Jakiś człowiek to nadzoruje?
Tak, jest ktoś, sędzia zewnętrzny, który mówi: ok, dobrze ci idzie.
Well done.
<laughs> Czyli na well done, zgadza się, ale przede wszystkim też ta, ten człowiek przygotowuje dane, czyli je nadaje im etykietki, opisuje te dane. To to jest właśnie supervised learning model. I takie dane to są właśnie labeled data, czyli mają swoje etykietki.
Labeled data.
Tak, po polsku to są dane oetykietowane.
Boże, po polsku to jest taki trudny wyraz. Oetykietowane. Jak stół z powyłamywanymi nogami prawie.
Zgadzam się z tobą. No i będą też unlabeled, czyli dane nieoetykietowane.
<laughs> Dane nie o etyk... Nie, to za trudne, to jest za trudne po polsku. Unlabeled data. Unlabeled.
Tak, unlabeled. Tak jest. No i wtedy sobie sprawdza model, czy trafiłem, czy nie trafiłem i na tej podstawie się uczę. Także mamy supervised learning model. Drugi to jest ten unsupervised,
Unsupervised learning model.
czyli uczenie nienadzorowane i tam częściej mamy do czynienia z surowymi danymi, takimi nieobrobionymi, czyli raw data. I potem jednym z poddziałów machine learning będzie deep learning,
Deep learning.
czyli to się nazywa uczenie głębokie.
Mhm.
Jak na razie mamy jasność z tymi terminami, Aniu?
Tak. Tak.
I teraz, co ciekawe, tutaj mamy jedną z rzeczy, która jest bardzo popularna, bo deep learning, to uczenie głębokie, daje bardzo dobre <clears throat> rezultaty, a w sensie, że te modele, które coś przewidują, działają dużo sprawniej, jeżeli został uwzględniony deep learning, czyli to uczenie głębokie.
Mhm.
I ono może być też dalej rozdzielone na generatywne A I, generative A I,
Generative A I.
czyli to, które uczy się jakiegoś wspólnego rozkładu cech, no i potrafi nam coś wygenerować, coś wytworzyć.
Mhm.
Czy słyszałaś o jakichś A I, które już obecnie działają, a które coś potrafią? Co możemy zrobić za pomocą A I?
Wiesz co, ja plus A I, jakby ja już mówiłam, że jestem w średniowieczu technologii, prawda? <laughs>
Rozumiem. No ale być może zetknęliście się, albo ty też się zetknęłaś.
Chat G P T, te sprawy, tak?
Tak, no że może generować grafiki, prawda? Jest też praca mocna nad generowaniem filmików wideo. Bardzo dobrze A I radzi sobie z generowaniem muzyki, która jest bardzo matematyczna. W sensie muzyka sama w sobie jest matematyczna, także z tym A I jakby nie ma za bardzo problemów.
Mhm.
A drugą jakby gałęzią A I jest, to się nazywa po angielsku discriminative A I.
Discriminative A I.
Tak, discriminative w tym sensie, że ono rozróżnia, rozdziela różne klasy. To nie jest, że jest dyskryminuje jakieś dane, tylko że je rozdziela, ale no po polsku, jak znalazłem tłumaczenie, dyskryminacyjne A I.
Mhm.
Z tym, że raczej się widzę, że unika tych terminów.
Okej. No bo może wprowadzać w błąd, nie?
Tak. I przy deep learning, przy uczeniu głębokim, stosuje się coś, co się nazywa sieci neuronowe, czyli neural network.
Neural Network.
I to jest taka sieć połączeń informacji, która ma właśnie przypominać trochę połączenia między naszymi neuronami.
No.
I tam są, i pomiędzy tymi połączeniami są różne warstwy i, i to się świetnie sprawdza. W Toruniu jest zresztą świetny fachowiec od tego doktor Duch, z którym współpracowałaś chyba kiedyś nawet.
Profesor chyba nawet bym powiedziała.
Yy, profesor, tak. A ja powiedziałem, co doktor?
Mhm.
Przepraszam. Profesor Duch.
Profesor <laughs> y, Włodzisław? Tak. Pozdrawiamy.
Także neural network jest też terminem właśnie związanym z deep learning i sposobem przetwarzania tychże informacji. I teraz gdzieś na połączeniu y, tych rzeczy Istnieje coś takiego jak Large Language Models.
Large Language Models.
W skrócie to są L L Ms, czyli duże modele językowe.
Okej.
Jest to specjalistyczne A I, którego zadaniem między innymi jest przetwarzanie naszego języka naturalnego, czyli mówionego i pisanego.
Mhm.
To przetwarzanie po angielsku to jest Natural Language Processing.
Natural Language Processing.
W skrócie N L P.
Okej.
Czyli N L P to są specjalne A I, które specjalizują się w przetwarzaniu języka. To dzięki niemu właśnie możemy rozmawiać dla przykładu z czatem G P T, tekstowo bądź słownie, no bo on się specjalizuje właśnie w rozumieniu i wytwarzaniu języka naturalnego. I też chat G P T bazuje właśnie na L L M, czyli Large Language Model. Alright?
Mhm. <laughs>
Wyśmienicie. Taki chat G P T to jest przykład chatbota. No po angielsku to jest właśnie chatbot.
Mhm. Chatbot.
I żeby z nim rozmawiać, czy żeby ogólnie komunikować się z A I-em, używamy czegoś takiego, co po polsku nazywa się prompty. I oczywiście jest to wyraz angielskiego. I żeby je wysyłać, to będziemy klikać guzik submit, czyli robimy submit prompts.
Submit prompts.
Super. To jest wpisywanie promptów. Prompt to jest informacja, którą się przekazuje systemowi, żeby ten system wiedział, co ma zrobić, na czym nam zależy. Promptem może być pytanie, twierdzenie, obrazek.
Tak.
I dało to też początek wyrażeniu prompt engineering.
Prompt engineering.
Jak myślisz, co to jest prompt engineering?
To jest jakaś, no, czekam na wyjaśnienie. Inżynieria promptowa.
Inżynieria promptowa, czyli dobieranie jak najlepszych promptów, żeby uzyskać rezultat taki, jaki nam chodzi.
Jak najlepszy, okej.
Tak, łącznie z tym, że powstał jakby zawód prompt engineer, więc osoba, która wie, jak rozmawiać z A I, żeby to A I zrobiło dokładnie to, co chcemy, inaczej mówiąc.
Okej, no to już jest dla mnie czarna magia, ale dobra, no.
No właśnie, i dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że <laughs> po pierwsze, no rozmawiamy z A I, ze sztuczną <laughs> inteligencją, która nie zawsze może zrozumieć do końca, o co nam chodzi, albo dać różne rezultaty. I słynną rzeczą, nad którą pracuje się nad ukróceniem jej, to są zmyślanie.
Mhm.
A I zmyśla, potrafi zmyślać, czyli odpowiedzieć na pytanie, na które no nie zna odpowiedzi, ale ją przewiduje, bo tak jak mówiliśmy, A I przewiduje.
No tak, ale ono ma y, taką bazę danych z internetu, która jest nie do końca prawdziwa.
Gigantyczną. Tak, no przykład niedawny tego to Były próby, chyba w Polsce jeszcze, ja, ja nie mam tej funkcji dostępnej, ale Google w, wdrożyło element A I, który oprócz wyników odpowiedzi przy wyszukiwaniu podaje też streszczenie jakby popularnego wyniku. No i tam są totalne bzdury często, czy pojawiały się totalne bzdury, typu jednym ze sposobów na walkę z depresją jest skok z mostu Golden Gate Bridge.
Okej.
I to była odpowiedź zaciągnięta z Reddita, po prostu z jakiegoś trollowego komentarza.
No tak, bo on nie potrafi yy, jakby selekcjonować danych, nie? On po prostu je zaciąga.
Tak, no nie zrozumiał tutaj sarkazmu sytuacji i, i podpowiada, albo według właśnie tych efektów to A I mówi, że <laughs> na pytanie, czy człowiek może jeść kamień, odpowiada tak, zjedzenie jednego kamienia dziennie działa okej na twój układ.
Mhm. No, dokładnie tak.
Po angielsku, jeśli A I zmyśla, to się mówi, że ma halucynacje, czyli A I hallucinates.
A I hallucinates.
Tak, i to jest fraza, którą będziemy stosować. Aniu, czy będziesz testowała jakieś narzędzia A I, tak żeby sprawdzić?
Pewnie nie ominie mnie to w końcu.
Sporo pracujesz w Canvie, która coraz więcej implementuje narzędzi A I.
Która używa. Tak jest.
Mam nadzieję, że te wyrażenia pomogą wam się rozeznać, jak to wszystko działa, a link do ciekawego filmiku, który tłumaczy, jak właśnie dokładnie działa A I, zostawię na naszej stronie internetowej właśnie w lekcji trzysta trzynastej.
Rozwój A I niesie ze sobą wiele ryzyka, ale i ogromne możliwości.
Może w nieodległej przyszłości tłumaczenie będzie przebiegało tak sprawnie, że mało kto będzie potrzebował uczyć się języków obcych.
I ciekawe, czy wtedy spadnie na przykład znaczenie angielskiego na świecie. Czy może wszystko domyślnie nadal będzie tłumaczone na angielski, ale już przez sztuczną inteligencję.
Ciekawi nas, jak zapatrujecie się na ten temat.
I czy widzicie już wpływ rozwoju tej technologii u siebie w pracy lub w życiu osobistym?
Dajcie znać w mailach i komentarzach.
Do usłyszenia za tydzień na urodzinowym odcinku K N A.
That's all for today.
Talk to you again next week. Bye!
Bye!